Papież Franciszek jednoznacznie był w sensie takiej sympatii politycznej i wizji świata po stronie Moskwy niż po stronie Kijowa. Wraz z wybuchem wojny rosyjsko-ukraińskiej odtworzył się ten wcześniejszy z zimnej wojny podział świata. Religijne zaplecze Donalda Trumpa miało kluczowe znaczenie, gdy chodzi o jego zwycięstwo przed pierwszą kadencją i także gdy chodzi o jego teraz powrót do władzy. Jeśli posłuchamy pastorów z tych kościołów chrześcijańskich, którzy wspierają Donalda Trumpa, to zauważmy, że tam mamy bezkrytyczne podejście do mordów w strefie Gazy. Prawosławie jest perfekcyjnie wykorzystywane przez Władimira Putina. Patriarcha Cyryl, a jeszcze bardziej prawosławie, jest skutecznym narzędziem prowadzenia rosyjskich interesów w świecie. Jedną z najciekawszych grup moich rozmówców byli żołnierze Wehrmachtu. To szczególnie jeden przypadek pewnego żołnierza, którego pamiętam do dzisiaj nazwisko, Wimmer. Dlaczego nie dokonał dezercji? No, wiedział, że będzie kara śmierci i jego dwóch braci w ten sposób straciło życie.
Czy w takim razie sprawcy powinni zadośćuczynić krzywdą?
Zdecydowanie tak.
Cała rozmowa na kanale Żeby Wiedzieć.